Niesamowite rzeczy dzieją się w ten weekend w piłce nożnej. Węgry remisują z Francją, Polska z Hiszpanią, a my sensacyjnie przegrywamy z Warsaw Phoenix. I po tym meczu przyjechaliśmy do Yetiego. Cześć, Yeti.
Dzień dobry, czemu przegraliście? Jak mogliście?
Długa historia. A właśnie miałem ciebie zapytać, co ty myślisz o tym meczu? Wiem, że nie oglądałeś, nie było cię.
No rewelacja, gdyby nie ta ostatnia akcja, to naprawdę wszystko było w rękach.
Dokładnie. A co myślisz o golu Mateusza?
Jak to co, jak zawsze, najlepszy.
Okej. A o golu Rafała?
O, zaskoczyłeś mnie. Tak, to musiałem przegapić.
Wyobraź sobie, Rafał strzela pierwszego gola dla pogromców poprzeczek. Jak wygląda ta bramka?
Jak to jest? Chłopie, no wiadomo, że przewrotka z połowy.
Blisko, świetnie, dziękuję. Yeti, nie ukrywam, że wszyscy się zastanawiamy, co u ciebie słychać i jak się przygotowujesz do któregoś tam przyszłego sezonu <laughs> i kiedy wrócisz.
Jak skończę zmieniać pieluchy.
Czyli to jest, są, rozumiem, okres przygotowawczy, masz zajęcia od trenera fizycznego i działasz.
Jeszcze jak napięty ten okres, naprawdę.
Dobra, jedziemy dalej. Wiemy, co się wydarzyło w twoim życiu. Znaczy ja wiem, ty wiesz.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że wy też wiecie. Yeti został ojcem niedawno. Stąd mam bardzo ważne dla ciebie pytanie. Co planujesz na Dzień Ojca? Czy dostaniesz prezent? Czy wiesz coś na ten temat?
Chciałbym się wyspać.
Tego ci życzymy. A Dzień Dziecka jak spędzaliście?
A bardzo fajnie, tak jak wszystkie pozostałe.
Dostałeś coś?
Na Dzień Dziecka? Czekoladę.
Dobrze, a twój syn?
Otóż tak. Różne książki, zabawki, chłopie.
Dobrze, to właśnie.
Bogaci.
Yeti, wybacz, że o to zapytam, ale zastanawialiśmy się jadąc tutaj i nie wiedzieliśmy. Jak się...
Skąd się biorą dzieci?
Nie, <laughs> jak ma na imię twój syn?
Felix.
Pięknie. Czyli będzie FS i numer.
Otóż tak.
Świetnie. Dobra, Yeti, przechodzę do meritum, bo już skończyły mi się pytania. Miałem ich więcej, ale chyba zapomniałem. Chcieliśmy ci w imieniu drużyny pogratulować i mały prezent dać.
Bardzo dziękuję.
Gratuluję.
W imieniu młodego. O, świetne.
Małe rzeczy tam są.
Będzie idealne do rzucania w szklanki.
Niech ty trenuje. Myślę, że jeśli będzie rósł w twoim tempie, to szybko już będzie na naszym poziomie wzrostowym.
No wiadomo. No o ile już nie jest.
No, to tego się spodziewałem. Ostatnia rzecz. Rafał, chodź tu. Zobaczyć, kto jest wyższy, czy ty, Yeti.
Kurczę, byś powiedział, bym też wziął buciki z taką fajną podeszwą, a nie takie płaskie.
Podobni są.
Czekaj, czekaj, zmienię buty na Lebrony, to pogadamy.
Tyle ode mnie. Dziękujemy ci.